Już w najbliższą środę na parkingu przy strzelnicy Komendy Miejskiej Policji w Lesznie odbędzie się festyn przygotowany przez leszczyńską policję z okazji setnej rocznicy powołania Policji Państwowej. W związku z tym jubileuszem przygotowaliśmy dla Państwa mnóstwo atrakcji. Mamy nadzieję, że mieszkańcy naszego regionu i nie tylko bardzo licznie przybędą, żeby świętować wspólnie z nami ten jubileusz. Pora tego festynu to godzina osiemnasta. Rozpoczęcie nie jest przypadkowa. Powiązana jest z główną atrakcją, którą przewidzieliśmy na godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści pięć. Wymagany jest wtedy zmierzch. Jest to pokaz multimedialny z elementami pirotechniki i widowisko laserowe, poprzedzone laserową animacją związaną z tematyką jubileuszu. Także bardzo serdecznie zapraszamy. Ale przy tej okazji mnóstwo innych atrakcji związanych typowo z działalnością policji. Podczas festynu będzie można zobaczyć pokaz w wykonaniu przewodników psów wraz ze swoimi czworonożnymi partnerami. Oprócz tego technicy kryminalistyki zapoznają nas z technikami ujawniania śladów kryminalistycznych. Oczywiście mnóstwo sprzętu służbowego, radiowozów, motocykli, wyposażenia naszego policyjnego. O godzinie dziewiętnastej w wykonaniu policjantów z pododdziału kontrterrorystycznego Policji w Poznaniu będzie można zobaczyć krótki pokaz przedstawiający zatrzymanie groźnego przestępcy powiązany z wybijaniem szyb w samochodzie, wyciąganiem tego przestępcy przez okno, otwór wybity w szybie. Także myślę, że efektowny pokaz, choć krótki i dynamiczny, więc warto być punktualnie na tą godzinę dziewiętnastą. Mnóstwo policjantów zaangażowanych i osób, pracowników naszej policji zaangażowanych w organizację tego festynu, więc liczymy na dużą frekwencję. Zapraszamy już o godzinie osiemnastej do dwudziestej drugiej na tym parkingu, na którym właśnie się znajdujemy. Podczas festynu będzie to chyba jedyna i niepowtarzalna okazja, kiedy osoby niezwiązane z policją będą miały możliwość wejścia do wnętrza strzelnicy, zwiedzenia jej, zobaczenia jej od środka, ale też postrzelania na multimedialnych trenażerach strzeleckich. Także to chyba jedna też z ciekawszych atrakcji. Zapraszamy, przybywajcie.